Ze i z winiary tłusty czwartek może być przez cały rok. Choć się zrobimy bostońskie pączki z budyniem. A teraz odstawiamy ciasto do wyrośnięcia na godzinę. Dobry pączek powinien mieć dobre wnętrze. Skoro bostońskie pączki, to będzie kakaowy lukier. Ała! Zamieńmy to ciasto na okrągłe pączki. Tuż powinien być rozgrzany do 170 stopni i to jest bardzo ważne. Teraz trzeba naszprycować pączki w budynie. Bostońskie pączki z budyniowym wnętrzem są tak pyszne, że nie trzeba na nie specjalnej okazji.